Wpływ trendów demograficznych na gospodarkę. Społeczeństwo i trendy globalne. Trendy demograficzne odgrywają kluczową rolę w kształtowaniu gospodarki na poziomie lokalnym i globalnym. Zmiany w strukturze wiekowej, migracje oraz polityki społeczne i ekonomiczne, które na nie reagują, mają znaczący wpływ na rynek pracy, politykę społeczną i rozwój ekonomiczny. W tym artykule przyjrzymy się, jak zmiany demograficzne wpływają na rynek pracy oraz jakie wyzwania niesie ze sobą starzenie się populacji. Omówimy także wpływ migracji na gospodarkę i odpowiemy na pytanie, jak demografia kształtuje politykę społeczną i ekonomiczną. Na koniec zastanowimy się nad przyszłością demograficzną i jej wpływem na globalną ekonomię. Zmiany demograficzne i ich konsekwencje dla rynku pracy. Zmiany demograficzne, takie jak starzenie się populacji, spadek liczby urodzeń i rosnąca długość życia, mają znaczący wpływ na rynek pracy. Starzejąca się populacja oznacza, że coraz większa część siły roboczej wkracza w wiek emerytalny, co prowadzi do niedoboru pracowników w wielu sektorach. Zmniejszająca się liczba osób w wieku produkcyjnym może prowadzić do wzrostu kosztów pracy oraz zmniejszenia produktywności gospodarki. Zmiany demograficzne wpływają również na strukturę zatrudnienia. W miarę starzenia się społeczeństwa rośnie zapotrzebowanie na usługi zdrowotne i opiekuńcze, co prowadzi do wzrostu zatrudnienia w tych sektorach. Jednocześnie zmniejsza się liczba pracowników w sektorach wymagających dużej siły fizycznej, co z kolei wymusza automatyzację i innowacje technologiczne. Aby zrównoważyć te zmiany, wiele krajów wprowadza polityki mające na celu zwiększenie aktywności zawodowej osób starszych oraz zachęcanie młodszych pokoleń do pracy. Wsparcie dla rodzin, polityka prorodzinna oraz programy edukacyjne i szkoleniowe mogą pomóc w zwiększeniu liczby osób aktywnych zawodowo i dostosowaniu rynku pracy do zmieniającej się demografii. Wyzwania związane ze starzeniem się populacji. Starzenie się populacji niesie ze sobą szereg wyzwań, które mają dalekosiężne konsekwencje dla gospodarki i systemów społecznych. Jednym z głównych problemów jest zwiększone obciążenie systemów emerytalnych i zdrowotnych. W miarę jak coraz więcej osób osiąga wiek emerytalny, rośnie liczba osób otrzymujących świadczenia emerytalne, co stawia duże wyzwanie przed finansami publicznymi. Kolejnym wyzwaniem jest zapewnienie odpowiedniej opieki zdrowotnej dla starzejącej się populacji. Osoby starsze wymagają częstszych i bardziej intensywnych usług zdrowotnych, co zwiększa zapotrzebowanie na personel medyczny i infrastrukturę zdrowotną. Konieczne są inwestycje w sektor zdrowia oraz rozwój programów profilaktycznych i rehabilitacyjnych, aby sprostać tym wyzwaniom.
Starzenie się populacji wpływa również na rynek nieruchomości i infrastrukturę miejską. Konieczne jest dostosowanie mieszkań i przestrzeni publicznych do potrzeb osób starszych. Wiąże się to z inwestycjami w budowę domów opieki, mieszkania dostosowane do osób niepełnosprawnych oraz rozwój transportu publicznego. Wyzwania te wymagają skoordynowanych działań zarówno na poziomie lokalnym, jak i krajowym. Wpływ migracji na gospodarkę. Migracja odgrywa kluczową rolę w kształtowaniu demografii i gospodarki wielu krajów. Napływ imigrantów może pomóc zrównoważyć skutki starzenia się populacji i niedoboru pracowników w niektórych sektorach. Imigranci często podejmują pracę, których nie chcą wykonywać lokalni pracownicy, co przyczynia się do wzrostu gospodarczego i zwiększenia produktywności. Migracja ma również wpływ na strukturę demograficzną i kulturową społeczeństw. Imigranci wnoszą różnorodność kulturową, co może prowadzić do innowacji i rozwoju nowych sektorów gospodarki. Jednakże migracja może także stwarzać wyzwania związane z integracją i akceptacją społeczności imigranckich. Wymaga to odpowiednich polityk integracyjnych, edukacyjnych i społecznych, aby zapewnić harmonijną współpracę i koegzystencję. Jednym z kluczowych wyzwań związanych z migracją jest zarządzanie przepływami migracyjnymi i zapewnienie legalnych i bezpiecznych dróg migracji. Wzrost liczby nielegalnych migrantów może prowadzić do napięć społecznych i obciążeń dla systemów socjalnych. Dlatego ważne jest, aby kraje miały skuteczne polityki migracyjne, które balansują potrzeby rynku pracy z humanitarnymi i społecznymi aspektami migracji. Demografia a polityka społeczna i ekonomiczna. Zmiany demograficzne mają bezpośredni wpływ na politykę społeczną i ekonomiczną krajów. Starzenie się populacji wymusza na rządach dostosowanie systemów emerytalnych i zdrowotnych, co wiąże się z koniecznością reform i zwiększenia wydatków publicznych. Polityki prorodzinne, takie jak ulgi podatkowe dla rodzin, wsparcie dla rodziców oraz programy edukacyjne, są niezbędne do promowania wyższych wskaźników urodzeń i zapewnienia zrównoważonego wzrostu demograficznego. W kontekście migracji polityka społeczna musi uwzględniać integrację imigrantów i zapewnienie im równych szans na rynku pracy. Programy językowe, edukacyjne i szkoleniowe mogą pomóc w szybszej integracji i zwiększeniu aktywności zawodowej imigrantów. Polityka mieszkaniowa i zdrowotna również musi być dostosowana do potrzeb zróżnicowanej populacji. Demografia wpływa również na politykę edukacyjną i rynek pracy. W miarę starzenia się populacji konieczne jest inwestowanie w edukację i szkolenia dla młodszych pokoleń, aby zapewnić im odpowiednie umiejętności i kwalifikacje. Polityki wspierające lifelong learning, czyli uczenie się przez całe życie, mogą pomóc w adaptacji do zmieniających się warunków rynkowych i technologicznych. Przyszłość demograficzna i jej wpływ na globalną ekonomię.
Przyszłość demograficzna świata będzie miała ogromny wpływ na globalną ekonomię. Starzenie się populacji, spadek liczby urodzeń i rosnąca długość życia będą wymagać przemyślanych strategii i polityk na poziomie krajowym i międzynarodowym. Wzrost liczby osób starszych będzie stawiał wyzwania przed systemami emerytalnymi i zdrowotnymi, a także wymagał dostosowania infrastruktury i usług. Jednym z kluczowych trendów demograficznych będzie rosnąca mobilność międzynarodowa. Migracja będzie odgrywać coraz większą rolę w zrównoważeniu demograficznym i gospodarczym, zwłaszcza w krajach rozwiniętych, które borykają się z niedoborem siły roboczej. Polityki migracyjne będą musiały uwzględniać potrzeby gospodarcze, społeczne i humanitarne, aby skutecznie zarządzać przepływami migracyjnymi. Wzrost populacji w krajach rozwijających się będzie również wpływać na globalną ekonomię. Wzrost liczby młodych ludzi w tych krajach może przyczynić się do zwiększenia zasobów siły roboczej i potencjalnego wzrostu gospodarczego. Jednakże konieczne będzie inwestowanie w edukację, zdrowie i infrastrukturę, aby zapewnić zrównoważony rozwój i uniknąć negatywnych skutków przeludnienia i biedy. Podsumowując, zmiany demograficzne mają dalekosiężne konsekwencje dla gospodarki na poziomie lokalnym i globalnym. Przyszłość demograficzna wymaga przemyślanych strategii i polityk, które będą w stanie sprostać wyzwaniom i wykorzystać szanse związane z dynamicznymi zmianami demograficznymi.